Też do partii. Także z początku prosili, po prostu później po partyjnemu. Trzeba pomóc towarzyszu. Jak przyjechał, to powiedział: ja się zgodziłem, ja przyszedłem do was, ale ta spółdzielnia ma istnieć tak, jak się należy. Proszę popatrzeć, tu powinni fakty mówić za siebie. Był stary sprzęt, było wszystko, no mówię wam, wykończone, no bo co tam mówić, tak? Jak zboże leży, tak jak w kopcu, kartofle. Czy kiedyś, kiedyś było dwadzieścia metrów z hektara, tak?
A teraz?
A teraz, my, no nie, po, nie mogę powiedzieć, że siedemdziesiąt, ale rękę dam uciąć, że więcej jak sześćdziesiąt.
No i niestety trzeba było harować tutaj, nie pracować. Już tu się w ogóle od tamtej pory się robi do godziny szóstej i dłużej czasami. Po prostu, żeby nadgonić, pola były zapyrzone.
Jeden drugiego po prostu popędza do pracy.
Zarobki kształtują się w granicy trzydziestu sześciu tysięcy. Różnie to jest, inny, inny, inny miesiąc jest więcej, inny mniej. Zależy właśnie od, od y, ilości prosiąt odchowanych, nie? Więc też mamy od tego jakiś procent. No powiedziałabym, że teraz chyba wszyscy są zadowoleni, bo y, zarobki każdy ma niezłe i także jeżeli chce, to może zarobić.
Trzydzieści osiem, trzydzieści, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset i cztery, proszę.
To jest właśnie nasz dom. Dostaliśmy tą działkę od rodziców. Rok temu zaczęliśmy budowę. No i właśnie tak mieszkamy. No dzięki, tylko dzięki pomocy yy, i pracy w spółdzielni mogliśmy sobie pozwolić na postawienie tak, i urządzenie, tak jak w tej chwili mamy tego domu. Życie rodzinne i wszystkie związane z tym przyjemności zeszły na dalszy plan, a tylko była spółdzielnia i wyjście z tej spółdzielni, z tego kryzysu, w jakim ona się znajdowała. Gdy zaczęliśmy pracować w tej spółdzielni, musieliśmy uświadomić sobie właściwie, że jesteśmy, że to jest moje, że to, co, co my robimy, to jest, to robimy, robimy dla siebie i że musimy dbać o to tak jak o swoje własne.
My to chcemy w ciągu dwóch, trzech lat rozwiązać sprawy nasze socjalne i inwestycyjne. Po prostu, jak mówiłem, założyliśmy duże sprawy, potężne sprawy inwestycyjne, dlatego tempa ślimaczy nawet nie ma mowy, tu musi być tempo, powiedzmy, no, mocne tempo, żeby to podołać. Musieli po prostu przyjąć warunki, któreśmy ustalili. Nie wolno wspólnie, nie wolno pić, nie wolno kraść, nie wolno, trzeba ciężko pracować i wspólnie się wszystkie dzieliliśmy równo.
Wspólnie, tak?
I te warunki muszą przyjąć. Kto nie, tym warunkom nie podołał, to musiał prosta sprawa do domu odejść i, i szybciutko. I nie było wtedy ani odwołań do walnego zgromadzenia, ani nic. Po prostu coś my uchwalili, tego nam nikt nie może odebrać. To musi być tempo Powiedzmy, no, mocne tempo, żeby to podołać. I dlatego w tej chwili nie mamy problemów ani z kredytem, ani z płaceniem pieniędzmi. Przecież myśmy rozpoczęli, jak wspomniałem już, potężne inwestycje. I jeżeli byśmy tempem ślimaczem szli, to byśmy to robili powiedzmy dwadzieścia lat. A my to chcemy w ciągu dwóch, trzech lat rozwiązać sprawy nasze socjalne i inwestycyjne. Po prostu, jak mówiłem, założyliśmy duże sprawy, potężne sprawy inwestycyjne. Dlatego tempa ślimacze nawet nie ma mowy. Tu musi być tempo, powiedzmy, no, mocne tempo, żeby to podołać.
Zdecydowano się, proszę Państwa, szybciej wyjść z kryzysu. No i rzeczywiście dokonano tego. Dużo mądrości w tym reportażu. Następny temat. Powracajmy do dzisiejszej uroczystości wręczenia nagród młodych imienia Stanisława Wyspiańskiego. Oto rozmowa z Andrzejem Fidykiem, dziennikarzem i reżyserem. Nagrodę otrzymał za dotychczasową twórczość, ze szczególnym uwzględnieniem filmu Prezydent, laureata festiwalu filmowych w Mannheim i Krakowie.
Dziennikarka napisała, że jest pan autorem jednej z najbardziej błyskotliwych karier w telewizji. Czy mógłby pan przypomnieć drogę tej kariery?
No nie wiem, czy to jest najwłaściwsze słowo, bo mi się zawsze wydawało, że kariera to jest coś, co się wiąże ze sławą i z dużymi pieniędzmi, a ja ani nie jestem sławny, ani bogaty, <laughs> więc nie wiem, czy tak można nazywać. Natomiast jak ja trafiłem do tego zawodu, to mogę powiedzieć, że przypadkiem po studiach ekonomicznych, po pracy, po dwóch latach pracy w biurze, telewizja ogłosiła konkurs na <clears throat> kierowników produkcji. Wziąłem w tym udział i dostałem się do telewizji, najpierw jako kierownik produkcji, potem dziennikarz. Wszystko się odbywało na zasadzie przypadku i kiedyś też, będąc już jakby zafascynowany filmem dokumentalnym, dostałem też przypadkowo możliwość zrobienia pierwszego własnego filmu.
Nagrodę Wyspiańskiego otrzymał pan za film Prezydent. Jak powstał pomysł tego filmu?
Ja jestem związany z programem reporterów zawsze po dwudziestej pierwszej i kiedyś wystąpiłem w tym programie, zwracając się do telewidzów z prośbą o przysłanie listów o polskiej bzdurze, o polskim nonsensie, o tym, co, co, co nas otacza. Program poszedł niezapowiedziany, bardzo późno, mało kto go oglądał, mało listów dostałem, natomiast jeden był arcyciekawy list od pana Perzyny, przyszłego bohatera filmu, który nawet nie pamiętał, jak ja się nazywam, więc wyrysował moją podobiznę, żeby mógł y, list do mnie trafić i napisał, że y, jego zdaniem największą bzdurą jest to, że dzisiaj w końcu dwudziestego wieku ludzie na świecie z głodu umierają. I wyłożył w tym liście całą swoją filozofię walki z głodem, którą on osobiście jednoosobowo przedsięwziął. Film sam ma jakby dwie warstwy, no bo pierwszą jest właśnie to yy, cała filozofia i działalność pana Perzyny, natomiast drugą warstwą jest, i na tym mi właśnie szczególnie zależało, Uważam, że jest to film jakby o nietolerancji, czyli o tym, że jest człowiek inny, jest dziwakiem, jest inny niż wszyscy niby normalni ludzie, w związku z